Witam serdecznie, Piotr Rybak, Pracownia Dokumentacji Dziejów Miasta. Szanowni Państwo, w bieżącym dwa tysiące dwudziestym piątym roku mamy w Sokołowie kilka ważnych, okrągłych rocznic historycznych. Mieliśmy rocznicę stusześćdziesięciolecia stracenia księdza Brzuski, stulecia odsłonięcia jego pomniku na rynku w Sokołowie Podlaskim, również wcześniejszą rocznicę stulecia działalności Salezjanów w Sokołowie Podlaskim. Oprócz tych dość znanych rocznic mamy jeszcze jedną bardzo ważną, może nie aż tak okrągłą rocznicę, mianowicie sto dziesięć lat temu, szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku do Sokołowa wkroczyły wojska niemieckie w trakcie pierwszej wojny światowej. Dlaczego jest to takie istotne? Ponieważ po stu latach zmienił się okupant w Sokołowie. Można powiedzieć, no zmienił się i cóż z tego. Proszę Państwa, zostało naruszone pewnego rodzaju status quo, które cementowało mm, zależność Polski od obcych mocarstw. W trakcie Kongresu Wiedeńskiego w tysiąc osiemset piętnastym roku wytyczono granice, które podzieliły Polskę w zasadzie aż do pierwszej wojny światowej. Aż do roku tysiąc dziewięćset czternastego pomiędzy mocarstwami rozbiorowymi panował pokój. Dopiero narastające różnice pomiędzy Austro-Węgrami i Cesarstwem Niemieckim z jednej strony i Rosją, Imperium Rosyjskim z drugiej strony doprowadziły najpierw do napięć, a później do wybuchu pierwszej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset czternastym roku wybuchła pierwsza wojna światowa, natomiast w tysiąc dziewięćset piętnastym roku miała miejsce ofensywa wojsk niemieckich, która doprowadziła do wyparcia z terenów centralnej Polski, z tak zwanej kongresówki z Warszawy, a w sierpniu, szesnastego sierpnia wojska niemieckie wkroczyły do Sokołowa. I po raz pierwszy od stu lat Rosjanie przestali jakby rządzić w naszym mieście. Więc była to duża zmiana, naruszenie pewnego scementowanego statusu quo. Jakie były skutki tego wydarzenia? Proszę Państwa, przed pierwszą wojną światową Sokołów był miastem, gdzie mieszkały trzy społeczności. Mieszkali oczywiście katolicy, no głównie byli Polacy etnicznie, mieszkała ludność żydowska, która stanowiła no bardzo duży procent mieszkańców naszego miasta. Przed pierwszą wojną światową to było dużo ponad sześćdziesiąt procent. Mieszkali też oczywiście Chrześcijanie wschodni, prawosławni. Byli unici, którzy wcześniej wyznawali grekokatolicyzm, zostali zmuszeni przez władze carskie do przejścia na, prawosła- na prawosławie. Było też trochę prawosławnych, którzy przybyli do Sokołowa z, z centralnej Rosji, byli jacyś urzędnicy, wojskowi, ich rodziny. No i oni wszyscy latem tysiąc dziewięćset piętnastego roku opuścili nasze miasto w trakcie tak zwanego bieżejstwa, czyli ucieczki ludności rosyjskojęzycznej, prawosławnej z terenów Królestwa Polskiego. Uciekali przed Niemcami w obawie przed represjami, przed wrogą armią uciekali. <laughs> Razem z prawosławnymi uciekła też część polskich elit, które w jakimś tam sposób no, były związane z tą władzą rosyjską. I między innymi na wschód uciekł wtedy Władysław Sobański, właściciel majątku Przeździadka. To był człowiek, który w latach tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery był właścicielem pałacu na Przeździadce oraz jednym ze współwłaścicieli e, cukrowni sokołowskiej. Tak więc e, to wywołało te wkroczenie wojsk niemieckich, duże ruchy społeczne i niepokoje e, na tle takim, takim, takiego porządku społecznego w naszym mieście. Jeżeli chodzi o samą militarną stronę wkroczenia wojsk niemieckich, to w Sokołowie jako takich walk nie było. Rosjanie wycofali się w zasadzie, oddając miasto bez jednego wystrzału. Natomiast walki toczyły się na przedpolach Sokołowa i wiemy, że w trakcie tych walk ucierpiała wieś Przywózki, gdzie zostało spalonych piętnaście domów i szesnaście stodół, przynajmniej tak wiemy z relacji prasowych z tamtych czasów. Natomiast w Przeździadce, która wówczas również była oddzielną miejscowością, spaliło się sześć domów. Także na tych zachodnich przedmieściach Sokołowa toczyły się walki. W samym mieście jako tako walk nie było, tylko po prostu wybuchły niepokoje. No zawsze tak jest, jak się zmienia władza, jest w pewnym momencie taki czas, kiedy tej władzy właściwie nie ma, bo stara ucieka, a nowa niemiecka jeszcze się powiedzmy nie umocniła. No i to jest czas dla wszelkiej maści jakichś tam rzezimieszków, którzy po prostu mogą wykorzystać ten czas, żeby dokonać jakichś rozbojów, jakichś kradzieży i tym podobnych rzeczy. Niemcy wkroczyli do Sokołowa o godzinie szesnastej po południu tego dnia i można opowiedzieć o jednej z fotografii. Jest to jedna, powiedzmy, z takich epokowych fotografii dokumentujących mm, bardzo ważne wydarzenie w Sokołowie, w historii Sokołowa Podlaskiego, no jak już powiedziałem, dość mało znane.
I co widzimy na tej fotografii? E, na pierwszym planie widać żołnierzy niemieckich, którzy odpoczywają na rynku w Sokołowie. Są w takiej pozycji półleżącej, takiej powiedzmy zrelaksowanej, sobie leżą. Po prawej stronie w tle widać e, pewnie jakichś oficerów niemieckich, którzy też tutaj sobie widać żartują, uśmiechają się, czyli są no w dobrych nastrojach. Wygrali bitwę, przegonili Rosjan z miasta, e, mają powody do świętowania. Za żołnierzami niemieckimi widać grupę ludności żydowskiej z Sokołowa Podlaskiego. No i tu można zadać pytanie, dlaczego właściwie ci Żydzi tutaj są? Dlaczego mm, robią sobie fotografie ze zwycięskimi Niemcami? No proszę Państwa, Żydzi generalnie nie byli przyjaciółmi dla rządu carskiego i wkroczenie Niemców na pewno było postrzegane jako szansa na polepszenie swojego losu. W dodatku, no, jako mniejszość etniczna starali się utrzymywać dobre stosunki z nowo wkraczającymi władzami, ponieważ, nie wiem, obawiali się jakichś represji. Generalnie, no, czy to dobrze, że ich tak życzliwie przyjęli? Nie wiem, nie mi to ocenić. Ja tylko przedstawiam fakty, że po prostu Niemcy zostali przywitani przez sokołowskich Żydów na rynku. Natomiast w tle, za tymi wszystkimi ludźmi zgromadzonymi na rynku, widać kamienicę od strony ulicy Długiej. Widać pewną dziurę w zabudowie. Proszę Państwa, to jest nadal ślad po kamienicy zniszczonej w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku podczas pożaru Sokołowa. W dwudziestym wieku nasze miasto spotkało się z kilkoma mm, katastrofami. Jedną z takich katastrof był nalot z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, o którym już powiedziałem mnóstwo rzeczy na swoich filmach, e, ale była też wcześniejsza katastrofa. W roku tysiąc dziewięćset dziesiątym wybuchł pożar, który zniszczył większą część zabudowy sokołowskiego rynku Starego Miasta. No i odbudowa się posuwała dość szybko, ale jak widać w tysiąc dziewięćset piętnastym roku jeszcze była tutaj taka przerwa w zabudowie. Wkroczenie Niemców spowodowało też zmianę sytuacji ludności polskiej. Przede wszystkim dopuszczono pewną formę autonomii, opuszczono samorząd terytorialny, zaczęto wybierać burmistrza i władze lokalne. Wprowadzono do administracji język polski. Język polski, który od czasu powstania styczniowego był zupełnie wyparty przez język rosyjski we wszystkich dokumentach, oraz dopuszczono Polaków do obejmowania pewnych funkcji w administracji publicznej. Czyli można powiedzieć, że z punktu widzenia narodowej sprawy polskiej były to zmiany na plus. Władza niemiecka w Sokołowie nie była trwała, ponieważ już po trzech latach, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku na jesieni Niemcy zaczęły przegrywać wojnę. W listopadzie poniosły klęskę na froncie zachodnim, a na froncie wschodnim wprawdzie Rosja uległa rozbiciu w wyniku rewolucji, ale sama władza niemiecka się załamała jesienią tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i jedenastego listopada po powrocie Piłsudskiego do Polski zaczęły tworzyć się władze, e, nowo odbudowanej Polski. W Sokołowie również Polacy przejęli władzę. Także tak to wygląda w skrócie historia wkroczenia Niemców do, do Sokołowa szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku. O właśnie w tym miejscu, gdzie jest teraz salon telefonów komórkowych. Tutaj była ta dziura w zabudowie, przed którą Niemcy razem z żydowskimi mieszkańcami Sokołowa zrobiły sobie dziurę. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam.